Cześć, chciałbym z Wami porozmawiać o ćwiczeniu, które zostało nieco zapomniane, a przed erą, kiedy wszyscy zaczęli robić trójbój i martwe ciągi, było ono w arsenale większości osób ćwiczących na siłowni. Chodzi tutaj oczywiście o rack pull. Kojarzy się ono oczywiście z ego-liftingiem, gdzie ktoś nakłada nie wiadomo ile na sztangę i robi 5-centymetrowy zakres ruchu. No to oczywiście w takiej wersji faktycznie ono jest troszeczkę bezsensowne i ma małe przełożenie na cokolwiek, więc ja Wam podpowiem, jak je wykonywać, aby czerpać z niego jak najwięcej profitów. Pierwszą kluczową kwestią będzie ustawienie sztangi na odpowiedniej wysokości. Najwięcej osób będzie czerpało profity, jeżeli ustawimy tą sztangę poniżej kolana kilka centymetrów. Wtedy zakres ruchu jeszcze będzie stosunkowo duży i praca wykonana przez nasze prostowniki, pośladki oraz dwugłowe będzie jeszcze stosunkowo duża. Dodatkowo taka wysokość sztangi będzie zazwyczaj trochę powyżej sticky pointu, więc to jest jak najbardziej ok, żeby pracować nad samym sticky pointem, ponieważ jeszcze sztanga nie nabierze tak dużego rozpędu, kiedy ją oderwiemy od raków i będziemy również mogli przepracować ten ciężki moment w martwym ciągu i mieć na to przełożenie. Kluczową kwestią dla mnie jest też wybranie trochę wyższych zakresów powtórzeń. Nie robienie tam jedynek, dwójek i bicie jakichkolwiek rekordów, tylko nastawienie się na coś między 3 a 8 powtórzeń, chociaż bardziej bym się proponował tutaj obracać w zakresie 5-8. Za każdym razem skupiamy się, odrywamy sztangę dźwignią naszego ciała bez szarpania i staramy się ją kontrolowanie opuszczać. W ten sposób zmaksymalizujemy naszą hipertrofię, unikniemy też błędu technicznego, w którym nasza sztanga będzie odsuwała nam się od ciała i wydłużała naszą dźwignię. Wersja rack pulla znad kolana również jest ok, ćwiczeniem, jak według mnie jest o wiele bardziej sytuacyjna. Jesteśmy tam bardziej spionizowani, zakres ruchu jest mały. Oczywiście może pomóc nam to jakoś w lockoucie ciągu, jednakże ciężar jest tam na tyle duży, że nasz układ nerwowy możemy tam łatwo spalić. Ciężka jedynka rack pulla, jeszcze robiona ciężko, naprawdę potrafi przepalić styki w układzie nerwowym i nie proponowałbym tego robić. Ewentualnie jeżeli robimy już taką wersję, to też bym się trzymał bliżej 3-4 powtórzeń, może nie tak dużo jak w tamtej wersji. I dodatkowo upiekł dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli po prostu na górze, na ostatnim powtórzeniu przytrzymywał jak najdłużej sztangę, aby wzmocnić chwyt i to też będzie miało jakieś przełożenie na nasz martwy ciąg, jeżeli ciągniemy bez pasków. Taki rack pull też może być zamiennikiem dla osób, które mają pewne określone dolegliwości, które uniemożliwiają im robienie martwego ciągu lub po prostu nie mają w danym momencie mobilności, nad którą aktualnie pracują i nie ma problemu, aby dać to jako główne ćwiczenie zamiast głównego ciągu, a nie akcesorium. Pamiętajcie, każde ćwiczenie może być ok, tylko musimy znać sens, dlaczego je robimy i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy da nam to profity, których oczekujemy. Podobało się, łapa w górę, daj suba, zapisz materiał, to pomoże w moim rozwoju.